Kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że jesteście zdrowi. Słuchajcie, witam Was z rana, półprzytomna. Nie spałam chyba dzisiaj, no nie wiem, północy albo dłużej. Wcześniej nawpieprzałam orzeszków. I wiem, że nie mogę jeść orzechów po chemioterapii, bo mnie zawsze brzuch boli i zawsze mnie po prostu coś podkusi. Jeszcze były w panierce i normalnie dzisiaj po prostu prawo, lewo, prawo, lewo i jestem nieprzytomna. Dalej czuję ten brzuch taki ociężały w ogóle, no ale dobra, nieważne. Wiecie, czasami, bo w ogóle o, to jest dobre, teraz tylko jeszcze chwilę, zaraz się tutaj chowam, <laughs> żeby Was nie straszyć. Od momentu, kiedy nagrywam, dostaję zawsze jakieś takie pytania raz na jakiś czas, dosyć często, żebym nagrała poranną rutynę. Tak, co ja robię rano, słuchajcie, ja po prostu, no, ja oglądałam poranne rutyny na wielu, wielu kanałach, wielu, wielu osób i moja poranna rutyna wcale tak nie wygląda. Także ja właśnie półprzytomna kąpię się, robię śniadanie i po prostu robię makijaż i wychodzę. I tu nie ma nic, słuchajcie, motywującego, nadzwyczajnego. Kiedyś jeszcze wstawałam wcześniej, jak było lato i czytałam książkę, teraz po prostu nie mogę wstać, nie mogę się rozbudzić. Także po prostu... Także taka poranna rutyna, żebyście umarli z nudów, tak? Ponieważ nic się nie dzieje, czego wy byście i każdy inny człowiek na tym świecie nie robił. Także nie ma, wiecie, oczyszczania domu tymi kadzidłami, czytania książek motywujących, robienia jogi, gimnastyki, jakichś koktajli porannych. Nie, nic z tych rzeczy, nic z tych rzeczy. Także robimy śniadanie i ono będzie szybkie. Szybkie i tyle, i tyle, bo oczywiście nie ma czasu.
No proszę, już się ogarnęłam. Słuchajcie, dzisiaj taki troszkę zwariowany dzień, ale przychodzę Wam powiedzieć o tej szmince z Sephory, bo naprawdę bardzo dużo osób mi się o nią pytało, więc to jest numerek, chyba to jest numer 0063A. 0063A, tak mi się wydaje. I fajna jest ta szminka. Ja sobie dałam tą z Inglota, a się umalowałam. No, jeszcze coś mam między zębami, zajebiście. Dobra. No i wygląda tak, powiem Wam, bardzo naturalnie ta szminka. A ciężko jest dostać naprawdę taką szminkę bardzo naturalną. Ciężko jest. Wszystko jest takie mocno farbiące, a ja tego nie lubię, także no także tak, kochani, zbieramy się, słuchajcie, bo no bo co, bo dzisiaj mamy szalony dzień. Jest prezent dla Dawida, także no fajnie, cieszę się, powiem Wam, że ten, kto wymyślił InPosty, jest po prostu naprawdę przemądrym człowiekiem. Zresztą jest u Wieczorka, na kanale Wieczorka, no właśnie wywiad z tą osobą, która stworzyła InPost w Polsce. Także podlinkuję Wam na dole, możecie zobaczyć, bo to jest no coś niesamowitego, co gościu zrobił, a warto się inspirować właśnie takimi ludźmi. Także Wam podlinkuję na dole, zobaczcie sobie, posłuchajcie tego pana, bo to, co mówi, jest mega, jest mega ciekawe. Cieszę się, zaraz Wam pokażę, co kupiłam jeszcze Dawidowi. Przegięłam w tym roku trochę z prezentami, no ale jakoś nigdy nic nie dostaję. Na święta też sobie zazwyczaj nie robimy prezentów i jakoś tak, nie wiem, ja jestem tą osobą, co lubię <laughs> robić prezenty. Dostawać też lubię oczywiście, ale dawanie chyba sprawia większą przyjemność. W końcu grzeją u nas, bo po prostu ostatnim czasem myślałam, że zamarznę. Jak tam wizyta u doktora, a więc mówię Wam z czystym sumieniem, że bardzo, bardzo, bardzo jestem zadowolona. Po prostu wizyta trwała 40 minut, nigdy nie byłam chyba tak dokładnie zbadana. Doktor mi wszystko wytłumaczył, nawet namalował na kartce. Jedna rzecz mnie tylko zmartwiła, ale w takim, ja Wam jestem szczera, tak dlatego Wam to o tym opowiem, ponieważ byłam jakiś czas temu u innego lekarza, który zalecił mi, powiedzmy już tak teraz ujmując pokrótce, zabiegi laserowe. I pan doktor powiedział, że absolutnie, że w moim przypadku to jest w ogóle niedopuszczalne i nie ma o czym, w ogóle nie wchodzi to w żadną rachubę i że w życiu mam się nie poddawać takim zabiegom, które już abstrahując od samego zabiegu, to powiedział, że są też bardzo drogie i po prostu stracę Dużo pieniędzy, a mój stan zdrowia na pewno się nie polepszy, a może się nawet pogorszyć. Także widzicie, mówię Wam to też dlatego, że bardzo często fajnie skonsultować swój przypadek, swoją sytuację z więcej niż jedną osobą albo z więcej niż jednym specjalistą, ponieważ no bo tak, po prostu, bo tak, bo czasami warto podrążyć, poczytać samemu na własną rękę, oczywiście nie, ja mówię tak, nie przesadzać, ponieważ ja też jestem przeciwna, jak ludzie czytają wszystko, co jest w internecie, wchodzą w jakieś grupy dyskusyjne, na fora, bo tam możecie znaleźć wszystko, od takiej wiedzy, która naprawdę jest przydatna, poprzez takie po prostu gówniane informacje, które nic Wam nie dadzą, tylko Was jeszcze bardziej zdołują, bo pamiętajcie, że po drugiej stronie komputera siedzą normalni, zwykli ludzie, którzy mają gorszy, lepszy czas, lepszy humor, gorszy humor i często te swoje emocje przelewają właśnie na klawiaturę na przykład. Więc nie bez przesady, ale jeżeli chodzi o konsultacje ze specjalistami, jak najbardziej. Nie zaprzestawać na jednej osobie. Też jesteście z różnych miejscowości w Polsce, macie różny dostęp do no, po prostu placówek zdrowia, więc naprawdę musicie drążyć, musicie, wyrzucą Was oknem, macie wyjść kominem, wrzucą Was kominem, kuźwa, zróbcie dziurę w ścianie, ale nie poddawajcie się, czy to chodzi o Was, czy to chodzi o Waszą rodzinę, czy to chodzi o każdy aspekt Waszego życia. Pamiętajcie, że jeżeli ja coś opowiadam, to też nie chcę, żebyście to zawsze tak odbierali, że ja to tylko mówię do leczenia onkologicznego. Ja to mówię w każdym aspekcie Waszego życia, czy na przykład leczenia bezpłodności, czy leczenia po prostu jakiegokolwiek bólu, czy to bólu kolana, czy to bólu kręgosłupa. Zawsze musicie drążyć, bo to jest Wasze zdrowie, to jest najważniejsza rzecz. Nie ma ważniejszej rzeczy. Jak będziecie zdrowi, to zrobicie w życiu wszystko, co Wam się tylko zamarzy i dacie radę po prostu z każdym problemem i ze wszystkim sobie jakoś poradzicie, prędzej czy później, może obejdziecie to w jakiś sposób, ale jakoś sobie dacie radę, ale musicie mieć to zdrowie, więc zawsze na piedestale i na pierwszym miejscu. Nie ma, że może, że przejdzie, nie pójdę do lekarza, teraz za ciosem, coś Was boli, coś Was niepokoi, niepokoi Was, nie wiem, w zdrowiu Waszych rodziców, Waszego męża, żony i tak dalej, dziecka. Nie czekajcie, że przejdzie, może będzie lepiej. Nie, działamy teraz, tutaj, bo pamiętajcie, im wcześniejsza diagnostyka, im wcześniej postawiona diagnoza, tym lepsze leczenie, tym lepsze rokowania w każdym aspekcie chorobowym, od bezpłodności po, wiecie, po właśnie leczenie onkologiczne. Dobra, rozgadałam się, także jestem bardzo, słuchajcie, bardzo, bardzo, bardzo jestem zadowolona z tego lekarza. Naprawdę po prostu modlę się o to, żeby tak wyglądały wizyty i żeby człowiek tak się dobrze czuł, tak się czuł zaopiekowany, że po prostu jak wychodzi, to ma ochotę dać buzi po prostu temu lekarzowi i powiedzieć po prostu. To jest takie, ja mam zawsze takie ciepło w środku, takie, nie umiem Wam tego opisać, po prostu ja to czuję, jak na przykład jestem gdzieś na poczcie, jestem gdzieś w banku, jestem gdzieś w jakimś urzędzie, gdzie tak naprawdę przychodzę i na przykład, wiecie, proszę, potrzebuję jakiejś pomocy i ktoś mi po prostu tak, wiecie, od serca pomoże, tak, jest taki miły, jest taki życzliwy, to we mnie jest taki, ja czuję takie ciepło i tak właśnie u tego doktora, jak wyszłam, to po prostu tak Czułam, że po prostu, wiecie, jest nadzieja. No to, co Wam ostatnio powiedziałam, najgorsze, co można zabrać człowiekowi, to nadzieja. Jak jest nadzieja, to warto zawsze do końca walczyć. Dobra. No. Jeszcze może Wam jakieś peruki pokażę, bo czasami piszecie, że Wy nie wiecie, że ja mam sklep w ogóle tutaj z takimi różnymi, poza takimi, no z perukami, no to nie tylko dla pacjentek, bo teraz tyle pań nosi, tak samo po wirusie też wiele z kobiet ma problemy po prostu z łysieniem, olbrzymie, po prostu olbrzymie ilości pań przychodzą, także może Wam jeszcze coś tutaj z Emilką, słuchajcie, pokażemy. O, widzicie, ja się już rozentuzjazmowałam, tak się, wiecie, podekscytowałam. O. A to ma wszystko na tej mikroskórze.
Ona jest w całości na monolejsie, no.
Jest.
Teraz będzie git.
Tylko dłuższą byś musiała mieć.
Tak. No i nie taką jasną, bo mam takie brwi jak...
Pokaż się.
Nie?
Emilka chce ściąć włosy swoje piękne, długie. I chce taką fryzurkę, tylko co dłuższą.
Tak. I ciemniejszy troszkę ten kolor.
No. No ładnie wyglądasz. Jak chcę, ze wszystkim ładnie wyglądasz. Znaczy ta jest taka troszkę, ci powiem, dla ciebie za poważna.
No. Taka jestem.
Musiałabyś mieć dłuższe te włosy.
Ciocia Danka jestem. <laughs>
Tak, tak, bo ona jest super, ta peruka, ale trochę dla starszej osoby. Może dlatego, że ona jest tak ładnie się układa, że jest zaokrąglona, nie?
Mhm.
Ale no ładnie będziesz wyglądać też, tylko tak, wiesz, za ramiona, nie? Mi się wydaje.
Mhm. No, nie, dłuższa, dłuższa. Dłuższa, dłuższa. Żebym ja mogła sobie tutaj spiąć i taki koczyk zrobić.
No, no. A podnieś te włosy tak do góry, Emilka.
Nie rozumiem.
No tak właśnie, że chcę pokazać, że fajnie wygląda, że jest imitacja tutaj skóry cała z przodu.
Tą skórę mikro.
No, o, to jest, no nic nie.
Ona nie, ona jest na całości. Ona ma całą, tak.
Cała jest mikroskóry? No, to jest tak, jeden z takich najlepszych produktów i najbardziej wygodna.
A może w tę stronę?
No właśnie, tu można kombinować, nie z tymi perukami, że można w tą i w tą zaczesywać. Ona mi, wiesz, jakie przypomina, jaką fryzurę?
No.
Na Brigitte Bardot. Brigitte Bardot, dobrze chyba mówię. Ona miała ogólnie taki chyba blond, ale wcześniej miała taki ciemny blond.
Ale ona z tym kokiem takim, nie?
No, ale takie wcześniejsze, albo może popierdzieliłam. Ale ta grzywka jest super, pokaż się. Bardzo mi się ta grzywka podoba.
Mhm.
Super ta, Boże, wygląda jak naturalne włosy. Bardzo ładnie. Tobie w ogóle w takim kolorze jest dobrze.
Ciemnym, nie?
Tak, bo naprawdę ci mega oczy uwydatnia.
No tylko plus 10. To lat w sensie.
No, troszkę może, masz rację, poważniej wyglądasz, ale lepiej niż w tamtej moim zdaniem. Chodzi o... Ta jest taka bardziej, nie wiem jak to powiedzieć, wiesz, inne cięcie.
Mhm. A mi to z grzywką mi jest dobrze.
Super.
I się też dobrze czuję z grzywką.
No, to wygląda mega naturalnie. Pokaż się jeszcze tak z przodu. Może tak, Emilka? Obetniesz się, farbniesz. Nie do poznania.
<laughs> Nie będą, no.
Ale super!
Ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Powiem Ci super.
Świetne, to jest dobre. To.
A jeszcze tą brązową przymierz. A wygląda w ten sposób, że mamy mało czasu i musimy to zrobić szybko i zostaje to, słuchajcie, między nami. A mianowicie, tak jak Wam powiedziałam, obiecałam, że upiekę tort, ale jakoś nie spodziewałam się, że jednak biszkopt to nie jest taka prosta sprawa. I mamy mało czasu, ponieważ Dawid pojechał na zakupy po jakieś tam, wiecie, mięsa i tak dalej, a ja muszę jechać do Tesco szybko albo do Kauflandu. Patrzę, czy on tu nie jedzie. I muszę kupić tego gotowca. Znaczy mam nadzieję, że kupię tego gotowca. Na mnie ktoś trąbił. Mam nadzieję, że uda mi się kupić tego gotowca i kiedy Dawid przyjedzie i zobaczy, to powie: Boże, jak ci pięknie ten biszkopt wyrósł. Tak, wiem, to jest oszustwo po prostu, bezczelne oszustwo, ale zostanie to między nami, a ja myślę, że on do tej części vloga nie dotrwa, także wszyscy będą zadowoleni. Taki mamy plan i musimy tutaj się razem, słuchajcie, trzymać, także ja nie gadam dalej, zobaczymy, czy mi się to uda. W Biedronce w Lidlu nie ma spodów, także jesteśmy udupceni, po prostu tak jesteśmy, jest fatalnie, jest fatalnie, więc mam nadzieję, że uda się w Tesco. Dobra, do usłyszenia.
Nawet
Karmel mi wyszedł słony za pierwszym razem, z pomocą brata, ale wyszedł, także ciasto będzie miało 1 500 000 kalorii.
Co?
Mówię, że jak tutaj jechałyśmy, nie, to mi mówisz, że takie masz złe wspomnienia z tego miejsca. To jest kościółek w Bujakowie, nie? Dobrze mówię?
Tak.
No, że jak właśnie jak byłam chora, nie? To tutaj byliśmy, ale ja też tak powiem ci, jak po tej chorobie tu przyjechałam, to też tak jakoś mi się, znaczy wiesz, tak wspomnienia, nie? Gdzieś tam jak właśnie byliśmy, to byłaś ty, Dawid i teściowie, nie?
Mhm, no.
No, ale ładnie tu jest, nie? Ja tu lubię bardzo przyjeżdżać.
Pięknie. Jak to zobaczyłam, nie? I teraz tak idę, to mi się od razu płakać chce.
Ach, no coś, ty nie można tak, zobacz, ile już to czasu minęło.
No ale takie zostaną jednak takie, nie?
To jest tak spokojnie właśnie, żeby sobie w niedzielę przyjechać, jak jesteście z okolic Śląska, to naprawdę przyjechać sobie i choćby tu po tym ogródku pochodzić, usiąść.
Gdzieś.
My to, no często to może przesadzam, ale teraz jesteśmy, teraz drugi raz jesteśmy. No i stanowczo za mało, nie? Znaczy w sensie, że ja bym tu mogła tak raz w tygodniu przyjechać, chociaż tak na godzinkę sobie posiedzieć. Tylko to jest tyle roboty, żeby to wszystko...
Takie nawet do odstresowania, nie? Tak przyroda piękna, wszystko tak, nie?
No. I takie szczególiki. Potem Wam pokażę właśnie jakieś figureczki z drewna, jakieś opisy takie, no ule, także tak bardzo klimatycznie tu jest.
No. Jeszcze pawie były, pamiętam.
Pawie są tam, tam są pawie.
Aha.
A tu zobacz te kwiaty, jak byliśmy 2 tygodnie temu, to to było całe w kwiatach. Ja mówię, jak to możliwe, że takie kwiaty kwitną w ogóle ten.
No, co jest? Wrzesień, nie?
No.
Nie, czekaj, co my mamy?
Wrzesień.
Wrzesień, no. Ja już widzisz, jestem, no, 26, no.
26 chyba, nie? Dzisiaj.
Robiliśmy urodziny Dawida troszkę wcześniej, każdemu pasuje, więc cieszę się, bo rodzice przyjechali nas odwiedzić. A niedługo moje urodziny, to znowu przyjedziecie. A potem święta i jakoś zleci.
Pisze, kto miód pije, ten długo żyje.
O.
Tylko pszczoła, co to?
Tylko miód pitny czy zwykły miód?
No właśnie pisze.
Ja nie lubię miodu pitnego, a ty lubisz?
Ja to tak za bardzo to w ogóle. <laughs> No, ale herbatę go słodzę, to mi smakuje. Wolę z miodem niż z cukrem.
No patrz, ule. Czekaj, ja pokażę. O, ule są. Kto miód pije, ten długo żyje. O, to Dawid pije dużo miodu. O, i ten domek jest taki bajeczny.
No.
No, jak taki dom Mikołaja. Jeszcze jak siedzi ten ksiądz z tą brodą, to jak Mikołaj Święty.
Tak będziemy wygląda.
Ten ogródek od niego zobaczyć. Tylko ciekawe, czy on tu coś robi, bo tak wiesz.
To jest jego, czy on ma tu jeszcze siostry?
Wiesz, to tu są siostry zakonne, one to ogarniają. No i są takie osoby, co pomagają, nie?
No.
Bo to wiesz, i finansowo dużo kosztuje. No i też zobacz, ile to jest pracy. To jest naprawdę, żeby to wszystko utrzymać, a to jest jeszcze tam, są te pawie, zwierzątka.
Może to on jakiegoś ogrodnika ma.
Znaczy wiesz co, no ten pan mówi, że się tym hobbystycznie zajmuje, to tego, co ostatnio poznaliśmy.
Mhm.
Ale pogoda cudna po prostu.
A tu są wrzosy chyba, nie?
No. O, te okiennice takie fajne.
Że tu można chodzić, nie? Że tu na pewno dość dużo ludzi przyjeżdża.
No i co, ja myślę, że tu po mszy dużo osób. Nie tak sobie chodzi. Tak w tygodniu to chyba
No i można kupić, nie? Można kupić też jakieś tam jedzonko. Ciasto i kawa.
ciastko jest, tak, i kawa, no, bardzo dobre. Kiedyś kupowaliśmy. A dzisiaj mamy wałówę swoją po urodzinach, bo chyba zlepię to wszystko w jednego vloga. <laughs> Wczoraj były urodziny, a dzisiaj właśnie tak sobie przyjechaliśmy trochę pochodzić. Także
O, patrz jaka choina. Jeszcze nie widziałam takiej.
jest ksiądz? Nie ma. Piękna, no. Ty na pniu masz rację.
No. Ale zobacz, jaki gruby. Ona tutaj musi być ileś lat.
No. To jest od 1976 jest ten ogród. Tak czytałam.
976 czy 800?
Tak. 1976.
Ogród, bo kościół to chyba wcześniej, nie?
Chyba tak, no.
No.
Halo!
Ale by rósł szybko. <laughs> Ale by szedł.
Ale nie, szczupak z takim oczką zdaje po prostu egzamin. Wiesz dlaczego?
No.
Dlatego zdaje egzamin, że on to, rozumiesz, utrzymuje tą florę, bo on na przykład nie jest tak jak sum, nie? Bo sum ci zeżre wszystko, nie?
No, no.
A szczupak naje się i on tam ileś czasu sobie tego, nie?
A ty wiesz, że to jest żółw nawet gdzieś.
Jest żółw też, no.
No. Jagoda, jak imprezka wczoraj.
Dziś jest żółw.
Dobrze się udało, dobrze się bawiłeś?
Super. Wspaniale się powiem. Normalnie takiego torta mi zrobiłaś pysznego.
No.
No dziękuję ci. No pyszny był tort.
Pyszny?
Pyszny był.
Kto najlepiej piecze?
No wiadomo, że ty.
No, dziękuję. Najlepsza piekarka.
<laughs> Piekarka.
Piekarka.
Siostra.
Ciastkarka, piekarka, gotowaczka, sprzątaczka. Do widzenia.
Do widzenia.
Jezu, te białe są piękne.
Patrz, a ten nogę sobie jak wyciągnął.
No.
Co?
A to jest chyba ten, samiczka, nie?
No ty gadasz.
Bo samiec ma taki bardziej ogon rozłożysty.
Tak.
Tak, kura jest świetna. Takiej kury bym chciała. Ciekawe, czy ona znosi jajka. Takie jadalne.
Nie da. <laughs> Dzisiaj jest?
Jak znosisz jajka, to muszą być jadalne.
No.
O, tutaj ostatnio jak byliśmy, to było całe w kwiatach.
Tak?
Dwa tygodnie temu po prostu multum kwiatów. Podoba ci się?
Oj, bardzo. Po prostu można zapomnieć o wszystkim.
Pach. Kurczę, czemu takiej pogody nie może być cały rok w Polsce, nie? Ja bym tak chciała. Nie za ciepło, nie za zimno, o tak jak dzisiaj. Idealnie. To aż się chce żyć, nie? Aż się chce coś robić.
No.
A jak tak przymulasto pada, szaro, to...
To jeszcze przeważnie niedziela, gdyby można gdzieś tam sobie pojechać, to leje.
Chociaż w tym roku powiem Ci, że było tak, że te weekendy były ładne. Bo 2 lata temu chyba pamiętam, że co weekend to były takie burze i lało, a teraz tak jakoś fajnie, nie?
Tak.
Uważaj, bo jakieś tu są jabłuszka. O, widzisz, to jest kapliczka jakaś. Ale słońce. Normalnie lato.
No patrz, jak z tego, nie? Fajnie.
No to jest to jeziorko, nie?
No.
Ciekawe, gdzie ten żółw jest. Pan nam tu ostatnio siedział i gadał, opowiadał chyba tej pół godziny, żeśmy poszli, bo wszystko o krzaczkach, o żółwiu, o rybkach, jakie tu są wszystkie. Wiem, że nie chcę się już dłużej bać.
I mamy cukier nawet, mamy cukier i teraz za kawkę nalejemy. Proszę, tu kawkę, tak, wszystko co trzeba.
Winogronka, ciasteczka, słuchaj. To też jest ciastko.
Dopiero się rozpoczyna tutaj rozpakowanie całego zjedzone, wiesz, jak no, talerze.
No to ja pokazuję krajobraz.
Jasne, <laughs> jasne. Po pustych talerzach, wiesz, ej.